Mieszkanie dla tych, którzy lubią naturę i nie boją się wysokości. Piękne widoki, ale raczej nie dla wszystkich. Nie tylko się tam dobrze wyśpimy, ale również zrelaksujemy w jacuzzi czy saunie. Miłośnicy wspinaczek zdecydowanie pokochają te miejsce. Cześć i witajcie w dzisiejszym filmie kolejne niestandardowe mieszkania, budowle, w których żyją ludzie. Interesujące, a także straszne mieszkania w dzisiejszym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Las Vegas, tuż pod modnymi salami do gier, znajdują się podziemne tunele, gdzie żyją bezdomni ludzie. Bez pracy, bez rodziny, ludzie, którzy przeżyli ciężkie czasy. Znajdują się tam ludzie, którzy wyszli z więzienia i nie mają się gdzie podziać, a także ludzie, którzy przegrali swój cały majątek w kasynie. Sealand, najmniejsze państwo świata. Znajduje się na środku Morza Północnego, niedaleko Anglii. W 1967 roku brytyjski emerytowany major Roy Bett ogłosił utworzenie nowego królestwa Sealand, które znajduje się na dawnej platformie wojskowej. Wisząca świątynia w Chinach. Kompleks znajduje się na wysokości 50-60 metrów nad ziemią, na zboczu Hengshan, jednej z pięciu wielkich gór taizmu. Jest to bardzo częste miejsce odwiedzane przez turystów. Świątynia wygląda, jakby wisiała w powietrzu, ale jest bardzo dobrze przymocowana do skał. Makoko to wioska rybacka, która powstała około 200 lat temu w Nigerii. W slumsach mieszkają dziesiątki tysięcy ludzi na wzniesionych drewnianych domach. Do poruszania się używają małych kajaków czy łódek. Ciągłe życie na wodzie jest naprawdę bardzo trudne.
Islandia i domy, które składają się z solidnych zabudowań. Kamień, drewno, ziemia, wszystko tworzy stabilną konstrukcję. W miejscu tym są bardzo często mocne wiatry, lecz dzięki tym materiałom domy je wytrzymują. Wnętrza domów są bardzo ładnie wykonane. Sypialnie, spiżarnie, łazienki, jak w zwyczajnym domu. Domy te przypominają trochę domy hobbitów. Domek na środku rzeki Dina w Serbii. Początkowo na środku rzeki była sama skała. Początkowo został tam zbudowany domek w 1968 roku przez wędkarzy. Dzisiaj domek jest unowocześniony i bardzo popularny w tamtym miejscu. Katrin mieszka na pływającej kanadyjskiej wyspie, którą zbudowała z mężem 31 lat temu. Życie tam jest trudne, ale nie zamierzają z niego zrezygnować. Para zawsze marzyła o tym, aby mieszkać na odludziu, na łonie natury. Piękna zatoka, a dookoła las. Swój dom rozwijali przez wiele lat, aż w końcu powstało tak piękne miejsce. Posiadają panele słoneczne, wiatrak, dzięki którym otrzymują naturalną energię. Wszystko jest pomalowane na niebiesko oraz różowo. Wolność, która wynika z braku dostępu do własnej ziemi, powoduje, że ludzie czasami budują domy w nietypowych miejscach. Domy budowane na klifach są często wynikiem niezależności. Mieszkańcy korzystają z taniego materiału, najczęściej z drewna, które sami wyrabiają. Grecja, w pobliżu miasta Kalaka na wysokości ponad 300 metrów. Znajdziemy piękne, wyjątkowe miejsce. Klasztory, świątynie z nieziemskimi widokami. Miejsce te odwiedza wielu turystów. Była tam nawet nagrywana scena z filmu James Bond.
Nowoczesny dom w kurorcie Remi we Włoszech. Jego szczególną cechą jest mechanizm, który pozwala domu obracać się 360 stopni wokół własnej osi, co pokazuje nam świetne widoki, siedząc cały czas w jednym miejscu. Na dachu są zainstalowane panele słoneczne, dzięki temu dom jest też ekologiczny. Forty Mansela, które znajdują się na ujściu dwóch rzek u wybrzeża Wielkiej Brytanii. Forty zostały zbudowane podczas wojny. Były one obsadzone przez wojska lądowe oraz marynarkę. Po tym jak wojska je opuściły, stały się domami wielu piratów. Forty stoją na betonowych słupach, a ich wygląd jest dość charakterystyczny. Na wzgórzach północnych Włoch w pobliżu Werony stoi dom w kształcie litery L. Dom obraca się na dużym gramofonie, podążając za słońcem po niebie. Właściciel zaprojektował go tak, aby jego dom mógł zanurzyć się w jak największej ilości światła słonecznego, aby zmaksymalizować właściwości zdrowotne słońca.
Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także wpadajcie, obserwujcie, lajkujcie. Ja Was zapraszam na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, także trzymajcie się, do następnych, na razie piona.